Dzień dobry, tutaj Branżowisko, aż mi czapeczka urodzinowa spadła. Drugie urodziny mamy. To jest odcinek właśnie urodzinowy. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A co? Kto? Branżowisko.
Ale sam sobie zaśpiewałeś.
No pewnie.
Ja specjalnie się nie ruszam, żeby mi czapeczka nie spadła.
Nie, no ja widzisz, ja zbyt dynamicznie, więc a dajmy je sobie tutaj, niech będą. Niech wybrzmi ten urodzinowy akcent tutaj. A zaczynamy od informacji z Niemiec, naszego głównego kierunku eksportowego, najważniejszego, więc zawsze zwracam uwagę na to, co tam w Niemczech za Odrą piszczy. A piszczy tak, że wyniki w 2020 roku były zaskakująco dobre mimo pandemii. Nie spodziewano się takich wzrostów, bo były one na poziomie około tam 4% bodaj, z tego co pamiętam.
Rynek stolarki w Niemczech wyniósł 3,5%, w sensie wzrost rynku stolarki.
Właśnie. I wiesz co? I to mi się podoba, że CAP oceniał na 3,2 wzrost, więc bardzo zbliżone wartości, więc można rzeczywiście stwierdzić, że to są no, bardzo takie wiarygodne liczby, jeżeli Niemcy sami policzyli, im wychodzi prawie to samo, co w CAP-ie, nie?
O, a oni jeszcze troszkę naciągają, wiadomo.
No, tak, no pewnie.
<laughs> Dobra, natomiast w obszarze renowacji wzrost był jeszcze wyższy, bowiem renowacje mamy tutaj wzrost 4,1% w stosunku do 2020. I jak ocenia Frank Lang, a to się zarymowało, prezes organizacji Verband Fenster Fassade, und Fassade powinno być pewnie.
<laughs> Frank Lang. Tak. Mhm, dokładnie.
No widzisz, coś tam się uczy na tym branżowisku z tobą.
Nieźle, widzisz?
Duża w tym zasługa dotacji związanych z nowelizacją ustawy o ochronie klimatu. Niemieccy eksperci przewidują w tym roku jednak stagnację względem sezonu 2020, o ile w przypadku budownictwa mieszkaniowego przewidywane są wzrosty na poziomie 2,2, o tyle w budownictwie niemieszkaniowym przewidywane są spadki o 4,4.
No właśnie, jak to się przeliczy na jednostki okienne, to wyjdzie nam dokładnie plus minus tam kilka sztuk okien, ta sama liczba, która była w roku 2020. Stąd jakby informacja o stagnacji, że nie są spodziewane wzrosty. Natomiast na pewno ciekawą informacją jest kwestia tych renowacji, że rzeczywiście branża niemiecka dostrzega, że tam mocno ruszył się rynek dzięki programom wsparcia. Tak jak u nas jest czyste powietrze i tak dalej, to tam też mają właśnie tego typu programy, również poszczególne landy mają jakieś tam programy wsparcia renowacji, więc to pokazuje, jak w tym momencie jest to konkretna pomoc dla naszej branży. A o tym, jak konkretna może to być pomoc, to za chwilkę jeszcze porozmawiamy w kolejnej informacji, bo mamy informację już konkretnie o naszej branży związanej z czystym powietrzem. A o co chodzi?
Otóż pojawiła się nowa lista. Znaczy ona nie jest nowa, ale my się na niej pojawiliśmy jako branża w końcu.
Lista zielonych urządzeń i materiałów dedykowanych do programu Czyste Powietrze i ulgi termomodernizacyjnej. Moim zdaniem bardzo fajna rzecz i zaskakujące jest to, że jednostka administracji publicznej, jednostka centralna zdecydowała się taką listę opublikować. Bardzo dobrze, że to zrobili. Na tej liście znalazły się produkty firmy Krispol, między innymi, ale o tym za chwilę. Krispol wysłał taki komunikat prasowy o tym, że ich produkty znalazły się na tej liście. Moim zdaniem jest to bardzo dobra informacja, bardzo dobra wiadomość i uważam, że chyba w ogóle, znaczy nie chyba, na pewno branża będzie w tym kierunku zmierzać i branża będzie chciała wykorzystać to, co przed nami, mam na myśli termomodernizację oraz ulgę termomodernizacyjną. Ja między innymi o tym mówiłem, jak to można zrobić i cieszę się, że nie jestem w tym zdaniu odosobniony, że są firmy, które te zdanie podzielają.
Tak, też mnie to ucieszyło, że w ogóle poszedł taki komunikat. Krispol informuje, że był pierwszy i rzeczywiście oni się pojawili na tej liście i się nie chwalili tak naprawdę, chyba miesiąc czy prawie 2 miesiące temu, ale w końcu stwierdzili, że warto jednak się tym pochwalić. Potem do tej listy dołączyły jeszcze firmy Plastbud i Wiśniowski, więc no, ja mam nadzieję, że pojawi się coraz więcej tych firm. To nie jest jakaś tam lista, którą sobie stworzył internauta, to jest lista, którą tworzy Instytut Ochrony Środowiska przy współpracy z Ministerstwem <clears throat> Klimatu i Środowiska. I co jest bardzo ciekawe i myślę, że to jest świetny argument sprzedażowy, bo ty mówiłeś o tych argumentach sprzedażowych podczas Ogólnopolskiego Forum Stolarki 2021 online, <clears throat> długa nazwa, to najciekawsze jest to, że gdy dany produkt jest już na liście, to nie musisz już wtedy jako wnioskodawca dołączać specjalnie jakichś dokumentów świadczących o tym, że ten produkt spełnia normy programu Czyste Powietrze.
To jest świetna informacja dla samej firmy do sprzedaży, ale także dla klienta. Wiemy, że parametry mogą się różnić, jeżeli to okno będzie na przykład mniejsze od referencyjnego, to te parametry mogą się różnić. Natomiast no, okazuje się, że to nie jest przeszkodą i to zgłoszenie wystarczy. Ja dodam tylko, że wynika to nie tyle z jakiegoś super kosmicznego, innowacyjnego produktu Krispolu, nic do tych produktów nie mam, ale chodzi mi o to, że większość firm z naszej branży ma produkty, które spełniają wymogi tutaj, a nie są na liście.
A nie są na liście, nie?
Po prostu firmy tego nie wykorzystują, a mogłyby.
Mogłyby i mogą to wykorzystywać. Nasza branża może spokojnie się znaleźć co najmniej w dwóch kategoriach. Mamy tam taką, no niestety, podstawową kategorię materiały budowlane, więc znowu jesteśmy materiałem budowlanym.
No nie unikniemy, no.
No co robić? I są tam dwie podkategorie, w których myślę, że większość naszych firm się tam mogłaby znaleźć. To są okna, drzwi balkonowe, drzwi tarasowe i druga kategoria drzwi zewnętrzne, bramy garażowe.
A z tego, co mi wiadomo, bramy garażowe zostaną wydzielone do osobnej kategorii, z tego względu, że dofinansowanie na drzwi, a na bramy ma być inaczej finansowane.
Ma być więcej pieniążków wtedy na bramy, z tego co pamiętam, prawda?
Chyba tak. W każdym razie no trzeba to wykorzystywać, trzeba. Jeżeli te firmy są na liście, mam na myśli Krispol, Plastbud oraz Wiśniowski, to nie wyobrażam sobie, żeby za tym nie poszła aktywniejsza komunikacja i duża aktywizacja salonów w kierunku programu Czyste Powietrze i wykorzystania tego jako argumentu sprzedażowego. Ktoś mnie potwornie spamuje telefonami. Mam już chyba... Nie mogę przecież odebrać, no.
Znaczy, mógłbyś, ale na antenie najlepiej wtedy i pogadać ze wszystkimi.
Jakbym mógł odebrać, to bym... Nie no, tak niekomfortowo się czułem. Telefon mi tutaj wibruje.
No i mamy kolejny temat, proszę pana.
Kolejny temat jest, no właśnie, na czasie.
Bardzo na czasie, bo od razu pochwalmy się, że mamy już w ręku nowy numer forum branżowego, majowy, a tam jest obszerny artykuł niejakiego Gregorczyka Pawła o rebrandingu marek i wypowiadają się tam naprawdę eksperci, bo mamy tutaj wypowiedzi m.in. pana Bartka Kotowicza, który jest założycielem i członkiem zarządu IBRA Instytutu Brandingowego, który zainicjował w ogóle przewodnik brandingowy. To jest taka bardzo ciekawa publikacja książkowa. I tam jest mowa właśnie o rebrandingach marek. No i tak a propos rebrandingu.
No właśnie, informacja od firmy OknoPlus, nowe logo, nowy logotyp, nowa identyfikacja wizualna.
Tutaj mamy ewolucję od lewej do prawej pokazaną, jak to się zmieniało.
No na początku symbolicznie, ta ostatnia zmiana była symboliczna, natomiast teraz bardzo duża zmiana.
Uwaga, strzelam sucharkiem. No ten rebranding Okno Plusa no jest na plus.
Puść sobie dżingiel, bo zasłużyłeś.
Mogę? Dziękuję ci bardzo.
Natomiast przede wszystkim zwróciłbym uwagę na zniknięcie napisu producent okien PCV i ALU. Ja w ogóle do PCV miałem problem zawsze.
No nie da się ukryć, że jest to jednak błąd językowy. No, jest albo PCW, albo PVC. No, nie ma innej opcji.
Natomiast tutaj już nie ma tego kategoryzowania. Wydaje mi się swoją drogą, że OknoPlus jest na tyle rozpoznawalną marką, że nie musi podpisywać, czym się zajmuje. Tym bardziej, że jest okno w nazwie. No to nie musi podpisywać, czym się zajmuje.
Myślę, że to sugeruje już.
Natomiast no, jest tu taki minimalizm. Ten plusik jest ładnie wpasowany.
Ciekaw jestem, co dalej za tym pójdzie, w sensie jak dalej ta cała identyfikacja będzie odzwierciedlona w chociażby brandingu salonów.
Znaczy, jest na pewno bardzo fajne hasło przewodnie tego rebrandingu, bo ono brzmi Inside Matters. I to jest mega fajne, ponieważ jest no, wielowymiarowe jest to hasło, bo mówimy tutaj zarówno o technologiach, czyli to jak to, czego na pozór nie widać, te wnętrze tego okna, jak jest ważne, jak to jest zaawansowane technologicznie, a przy okazji pamiętasz pewnie, że OknoPlus mocno komunikuje też wśród architektów swoje produkty, więc też chcę komunikować, że okno ma duże znaczenie dla projektowania wnętrza. Więc ten Inside Matters ma w tym momencie takie ładnie dwuznaczne znaczenie i to mi się mega podoba w tym wszystkim.
Widziałem prezentację firmy OknoPlus na temat jakby całej genezy tego rebrandingu i całkiem mnie ona przekonuje. W sensie widać, że ktoś poświęcił temu czas i widać było, że zastanowiono się nad tym, jak to ma wyglądać, po co to jest. No i miejmy nadzieję, że za szybko się nie zmieni.
Ja myślę, że to jest takie logo już na lata znowu, że nie będzie potrzeby zmian, bo ono jest mocno w tej chwili jakby w trendach. Ono zostało uproszczone, ono nabrało też takiej lekkości w tym wszystkim, więc myślę, że ono się dobrze sprawdza i będzie się sprawdzało na długie lata. W tej chwili też ten rebranding można mocno podkreślać chociażby w tej kwestii tych plusów, że teraz ten plus, który jest w logotypie, on może być takim też leitmotivem takiego corporate identity i wszystkich materiałów promocyjnych, grafik.
A no właśnie, no właśnie. No wcześniej ten plusik, ten większy, umieszczony w prawym górnym rogu logotypu, też taki mógł być, natomiast teraz jest...
Ale on mi się kojarzył z apteką trochę, nie wiem jak tobie.
Nie mam zdania, w sensie nie myślałem o tym w ten sposób. Znaczy w ogóle plus się może kojarzyć z apteką, natomiast ten jest trochę inny. No dobra, nie ma co tutaj roztrząsać, w każdym razie.
Gratulujemy nowego rozdziału w firmie. Dobra zmiana na plus, jak już wspomniałem, więc jest fajnie chyba.
I szkoda tylko, że OknoPlus zdezaktualizował twój artykuł tuż przed jego dotarciem.
No tak, bo <laughs> nie pochwalili się wcześniej, a tak bym uwzględnił ich od razu w tym artykule. No ale może będzie część druga, bo to jest pasjonujący temat, jak się okazuje.
No dobra, przejdźmy do tego, co na naszej stronie, co w naszym serwisie, z jakimi informacjami możemy się zapoznać ciekawszymi. No i ja zacznę od tematu, który mi jest bliski. Padł właśnie rekord, jeśli chodzi o liczbę wniosków złożonych w programie Czyste Powietrze. W ostatnim tygodniu kwietnia wpłynęło ich 4121. Artykuł pod tytułem Rekordowa popularność programu Czyste Powietrze.
No i też jest mowa o coraz częściej poruszanym temacie, czyli o wzroście cen surowców. Tym razem pisaliśmy o tym, dlaczego rosną ceny m.in. farb i chemii budowlanej, a to wszystko właśnie w wielu mówiącym artykule pod tytułem Rosną ceny farb i chemii budowlanej.
Rok 2020 w obszarze biznesu to czas przewartościowań oraz modyfikacji strategii, przekształcania modeli biznesowych, komunikacji marek z klientami na rzecz wzrostu znaczenia empatii konsumenckiej. Jej, brzmi poważnie. Jeszcze raz. Przekształcenie modeli biznesowych, komunikacja marki z klientami oraz empatia konsumencka.
Tak, no to jest jakby co pandemia zmieniła w marketingu, tak w skrócie.
Jest to artykuł pani Justyny Wnęk, brand managera w firmie Petecki, na naszej stronie Marketing na nowe czasy.
Polecam lekturę. A teraz musimy porozmawiać sobie o pieniążkach, bo mamy kilka informacji z rynku. Zatem przed nami krótki przegląd ekonomiczny.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money.
Zapowiada się wcale nie tak krótko, z tego co patrzę, dużo informacji.
No bo podsumowanie kwartałów wszyscy nam tutaj wysłali.
Dobra, idziemy. Pierwsza informacja z Aluprofu. Segment systemów aluminiowych grupy Kęty, gdzie Aluprof jest spółką wiodącą oczywiście, odnotował w tym czasie przychody na poziomie 410 milionów złotych. 23% wzrostu w stosunku do analogicznego kwartału 2020. 410 milionów przychodu w pierwszym kwartale, z tego 240 to jest kraj, 170 eksport i to jest wzrost, uwaga, 40%.
Tak, eksportu. No urosło to strasznie na plus oczywiście i mało tego, są bardzo dobre prognozy na drugi i trzeci kwartał, ponieważ mamy tutaj między innymi kwestię tego, że Aluprof podniósł nieco ceny, więc w ogóle te wyniki mogą być znacznie wyższe niż w ubiegłym roku. Więc jak powiedział pan Tomasz Grela, prezes zarządu Aluprofu, wydaje się być optymistyczna ta przyszłość.
To mało powiedziane, bardzo optymistyczna i pokażemy to później, jak giełda zareagowała, bo dziś czeka nas mała analiza notowań grupy Kęty. Dalej. Grupa Roto podsumowała pierwszy kwartał 2021 pod względem finansowym. Wzrosty. Zarząd oczekuje dobrych rezultatów w kolejnych miesiącach. 2% wzrost sprzedaży w roku ubiegłym. Wszystkie planowane cele zrealizowane, natomiast obecny rok dla całej grupy, dla Roto Holding rozpoczął się jeszcze lepiej, bowiem W stosunku do pierwszego kwartału 2020 tempo wzrostu jest jeszcze większe.
Dwucyfrowe, nie mówią dokładnie jakie, ale widocznie nie lubią zapeszać, dlatego nie podają dokładnie, ale mówimy o dwucyfrowych wzrostach, jeśli chodzi o porównanie kwartałów. Natomiast Eckhard Keil, prezes Roto Holding, no, przewiduje w związku z takimi niepokojami na międzynarodowym rynku surowców, że może niestety odbić się to na jakiejś podwyżce cen, ale też nie wiadomo właśnie, jak tutaj wróżyć kolejne kwartały, bo nie wiadomo, jak w ogóle będzie ten układ cen surowców wyglądał, więc jest lekki niepokój też. No myślę, że nie tylko akurat <clears throat> w Roto, ale w innych firmach, jak będą wyglądały kolejne miesiące.
No i niestety spodziewana inflacja. Wszyscy się tego powinni spodziewać, wszyscy powinni być na to uczuleni. Będziemy mieć odzwierciedlenie tego w cenach produktów, między innymi w produktach okuciowych, o czym samo Roto informuje i ma tego świadomość. Kolejna informacja. Teknos z Helsinek w Finlandii podliczył, że wartość sprzedaży netto wyniosła 384 miliony euro. I co to oznacza?
Spadek.
Spadek 4% w stosunku do 2019. Wtedy to była sprzedaż 398 milionów euro. Znacząco jednak wzrósł zysk. EBITDA wyniosła 35 milionów euro. No to tak patrzę, że to prawie 10% by było to.
Ale tak, im się udało zwiększyć wydajność, bo pracowali nad tym i jakieś tam zmiany w strukturze firmy nastąpiły, więc to też przełożyło się na te zyski.
No i zrealizowano plan inwestowania w nową fabrykę w Niemczech i przeniesienia tam produkcji z trzech innych zakładów, więc jakaś tutaj optymalizacja bardzo rozsądna weszła. No i to chyba dobrze wróży na rok obecny.
Tak myślę. Norsk Hydro. Firma również podała nam wyniki handlowe, ale mowa jest tutaj o pierwszym kwartale tego roku, który ocenia jako wyjątkowo dobry. Firma odnotowała dobre wyniki, jeśli chodzi o przychód i o EBITDA, bo mówimy tutaj o rekordowej.
EBITDA wręcz rekordowa.
W pierwszym kwartale wyniosła 5 miliardów 182 miliony koron norweskich w porównaniu do 3 miliardów 810 milionów koron norweskich. Jeśli chodzi o przychody, to one wyniosły 30, no prawie 32 miliardy koron w stosunku do 31,6 miliarda koron, więc tutaj mamy niewielkie te wzrosty.
No ale też myślę, że są powody tutaj do radości akurat w tej firmie.
Zwracam uwagę, po pierwsze, na rynku światowym wzrosły ceny metali w stosunku do roku poprzedniego, ponadto firma miała też lepsze marże. Więc to nie jest tak, że firmy, że tak powiem, biorą na siebie wzrost cen materiałów albo że dzielą się tym wzrostem, tylko no, za tym idzie też wzrost marży.
Tak. Dzielą się tym.
Nie, no, może nie wszędzie, ale tutaj jakby Norsk Hydro mówi o tym wprost. No i co więcej, wzrosła sprzedaż pod kątem wolumenu w dziale ekstruzji. Obniżyli koszty funkcjonowania. Tak w skrócie.
I ostatnia informacja płynie z Saint-Gobain. Firma podliczyła też pierwszy kwartał, no i tutaj wiemy, że przychody ze sprzedaży wyniosły 10,37 miliarda euro w porównaniu do 9,36 miliardów euro w roku ubiegłym. Jest to wzrost o 14,3%. Jednak spółka przyznaje, że dane w tym roku są tak dobre ze względu na niską bazę porównawczą w 2020 roku i myślę, że wiele firm akurat podkreśla ten fakt, że nie powinniśmy aż tak hura optymistycznie.
Wyniki są dobre, ale nie ma się co podniecać, bo pierwszy kwartał ubiegłego roku był straszny.
Mhm.
O.
Dokładnie tak. Skoro już przy pieniążkach jesteśmy, a ty zapowiedziałeś analizę giełdową grupy Kęty, to pomruczmy sobie trochę i zostańmy Matthew McConaughey razy dwa.
Proszę bardzo. Tak jest. Czas na nasz przegląd giełdowy tym razem i na ekranach naszych widzów wyświetli się...
O nie, no jesteś branżowiskowym Jackiem Gmochem, widzę.
Tak, jestem Jackiem Gmochem branżowiska. Wyrysowałem sobie taki korytarz, jakim od bardzo długiego czasu, bo od ponad roku zmierza grupa Kęty.
Porysował tutaj.
Widzimy poziomy oporu, na których cena momentalnie spadała. Widzimy ceny wsparcia, na których cena rosła w górę, bo już dochodziła do krawędzi tego korytarza. Natomiast widzimy również to, co się dzieje na samym końcu, czyli jesteśmy na cenie 600, tam pewnie 50 zł. To jest bardzo wysoka cena i w ostatnim tygodniu grupa Kęty oczywiście znowu rekordy notuje.
No tak, przy takich informacjach, jakie podaliśmy.
Tak, ale przypominam, że do końca, koniec maja, 31 dzień maja, to jest dzień dywidendy. I jeżeli tego dnia będą ludzie mieli akcje w portfelu, to będą uprawnieni do otrzymania dywidendy w dwóch transzach. No i czego się spodziewam? Przypomnę, że nie jest to porada, jest to tylko moje strzelanie, a za 2 tygodnie oraz za miesiąc będziemy mogli zweryfikować, czy tutaj słusznie trafiałem, czy strzelałem.
Otóż spodziewam się po pierwsze wzrostu ceny aż do dnia dywidendy. Możemy przekroczyć nawet 720, 725. Jeżeli będzie ponad 750, to w ogóle będę hura optymistyczny. Myślę, że między 720 a 725. Natomiast w dniu dywidendy prawdopodobnie akcje nam polecą momentalnie w dół, bo będzie korekta. Będzie zweryfikowanie wartości do jej realnego stanu i ta obecna dywidenda już nie będzie wliczona w cenę, bo ona teraz jest wliczona w cenę.
Czyli będzie minus te 500 zł na akcji wtedy? Nie.
Nie, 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 nie. To niemożliwe. Z 700, żeby na 200 spadło, to jest praktycznie niemożliwe. Natomiast moim zdaniem spadek będzie ponad 30%. Na pewno wrócimy do korytarza, którym standardowo grupa Kęty zmierza od ponad roku.
Czyli teraz spóźnialscy mają w sumie dobrą wiadomość, że mogą się wstrzymać na razie z akcjami, bo będzie warto kupić je właśnie przy tej korekcie.
Tak, moim zdaniem ci, co teraz kupują, no to mogą w krótkim terminie 2 tygodni zrealizować zyski, ale raczej przepłacają. Natomiast plan jest taki, w związku z akcjami, które posiadamy w portfelu podcastowym, plan jest taki, że przed dzień dywidendy, 29 może 30, sprzedajemy po cenie, jaka będzie. Może nie będzie to szczyt szczytów, ale to i tak będzie bardzo wysoko.
A potem kupimy znacznie więcej akcji, tak?
A kupimy w dołku w okolicach 500 zł, może 520. Tak myślę.
Bo na razie tak się dobrze zapowiadają wyniki, tak.
Więc z 720 tam pi razy oko, no wiadomo, że to może się różnić, tak? Ale powiedzmy z poziomu około 720 sprzedamy, odkupimy na poziomie około 520, więc kupimy więcej akcji.
No ja tutaj patrzę na ten korytarz, to te notowania trochę wyleciały poza ten korytarz wręcz do góry.
No właśnie, i to jest moment, w którym jesteśmy na poziomie hype'u bardzo dużego i tego fear of missing out. Każdy chce się załapać na dywidendę, tylko że ta dywidenda już jest wliczona w tą cenę.
No tak.
I tak naprawdę, no, ja jestem zdania, że można przepłacić, natomiast warto zwrócić jeszcze uwagę na tym korytarzu w jedną rzecz. Jest taka niebieska kreska. Ta niebieska kreska oznacza średnią z 21 tygodni i zwróć uwagę, że ona jest idealnie na samym środeczku tego korytarza. I to jest realna cena, jak powinna się kształtować rozsądnie cena grupy Kęty i to i tak jest ponad 500, prawie 550.
Ale w giełdzie nie chodzi o rozsądek przecież.
No właśnie, tutaj już zaczyna się po prostu przy poziomie 650 i więcej zaczyna się spekulacyjnie. No oczywiście grupa Kęty na dużych wzrostach w ostatnim tygodniu. Cała praktycznie branża, wszystko co mamy w portfelu rośnie.
Nawet, słuchaj, ML System w ostatnim tygodniu ładnie się zachował, bo prawie 10% wzrostu w tydzień, więc wracamy na poziomy docelowe, na które liczyliśmy.
To ładnie. Czyli znowu mamy zyski w portfelu.
Tak, wszystko bardzo ładnie funkcjonuje.
Bo ostatnio byliśmy w zasadzie na równi z tym, ile włożyliśmy w ten portfel.
Sanok na poziomie 20 ponad procent tygodniowo. No naprawdę wszystko dobrze tu funkcjonuje. Nie chcę teraz tego sprawdzać, napiszę to na grupie Branżowisko w poniedziałek z samego rana podsumowanie tygodnia. Natomiast jestem przekonany, że jesteśmy już na przyjemnym plusie z powrotem w portfelu. A jeżeli skapitalizujemy czy zrealizujemy zyski z grupy Kęty i później odkupimy, no to będziemy na jeszcze większym zysku. ML System wraca na swoje poziomy, no tak liczę, tak myślę.
O panie. No to dobre informacje.
Znaczy w ogóle to jakby nie jest nic spektakularnego. Powiedzmy sobie szczerze, że tu wystarczy nasza branża, czy hossa na budownictwo na giełdzie jest bardzo duża. W związku z tym, dopóki hossa trwa, dopóki te spółki budowlane zarabiają, trzeba na tym korzystać. No. Co będzie dalej, nie wiadomo. Może na spadki będziemy grali, nie wiem. No dobra, na tym kończymy nasz przegląd króciutki. Informacje te, powtarzam, będą podane w poniedziałek na grupie.
Tak, musisz się rozliczyć z grupą, ile zarobiliśmy. Bo grupa czeka.
<laughs> Dobra, będę się rozliczał. Przedstawione informacje nie stanowią porady inwestycyjnej, a gra na giełdzie wiąże się z dużym ryzykiem.
Każda inwestycja powinna zostać poprzedzona szczegółową analizą.
Przypominam, że będziemy weryfikować tą grupę Kęty za 2 tygodnie w dniu dywidendy.
A w ogóle chyba pykło nam 600 subskrypcji na YouTubie, z tego co patrzyłem w ogóle.
Tak?
Tak a propos urodzin, w ogóle takich podsumowań, <clears throat> to myślę, że wiesz, no jeszcze dajcie nam suba.
No to może na urodziny jeszcze ze 20. Wiecie, to wpływa oczywiście na zasięgi i wpływa na to, czy dostajecie informacje na bieżąco, kiedy publikujemy materiał. Więc jeżeli podoba wam się, no to zdecydowanie zachęcamy do subskrybowania.
Wy i tak wiecie, że my co poniedziałek publikujemy późno w nocy, żebyście już od rana mogli oglądać i słuchać nas i nie było nawet poniedziałku, żeby nas nie było, więc to też jest ważna informacja.
Nawet zdarzyło nam się 2 czy 3 tygodnie temu puścić odcinek w jakości nieemisyjnej, bo się uparliśmy, że w poniedziałek musi być.
Musi być, tak. No więc 106 odcinek Branżowiska, przypadający w drugą rocznicę emisji pierwszego odcinka, bo pierwszy odcinek wyemitowaliśmy 13 maja, więc to jest najbliższy odcinek jakby tym urodzinom. Mniej więcej, no to wiadomo, między tym 105 a 106 musieliśmy wybierać. No ale ja myślę, że trzeba obchodzić urodziny ewentualnie po urodzinach, a nie przed. Tak nie wypada przed.
No zazwyczaj, wiesz, w weekend po.
No, właśnie tak, więc...
<laughs> Dobra, więc dziękujemy serdecznie za kolejny odcinek, który to już, Paweł, 106.
Ty, a my jeszcze moglibyśmy sucharka walnąć, co?
A no właśnie, jak moglibyśmy zamknąć bez sucharka?
Bo tradycja. No właśnie, no właśnie.
Uwaga, uwaga, jak nazywa się przesolona firanka?
Zasłona. Ładne, nie? Takie branżowe.
Dobre, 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 dobre.
Osłonowcy na pewno parsknęli śmiechem.
Powiem ci, że gdzieś a propos osłonowców widziałem ostatnio firma z naszej branży, chyba Fix, jak dobrze pamiętam, zapytała na swoim fanpage'u, jak nazywa się właściciel salonu z roletami. Przecież to jest suchar stary jak świat. Wiesz jak?
Rolnik? Nie. A, Chevrolet.
Szef no Chevrolet, no tak, no Paweł.
No tak, tak, tak. A w ogóle a propos osłonowców, to też na okładce, czyli wywiad główny, to jego bohaterem jest Robert Jaśkiewicz, czyli prezes Akantu.
No właśnie, wielu z was mogło nie znać, ja też nie znałem, zapoznałem się już, pewnie nawet pan Robert nie wie, że się zapoznaliśmy, znaczy udzielił wywiadu, więc wie.
Teraz już wie.
Ale przeczytałem i polecam zapoznać się, ciekawe informacje.
Bardzo ciekawe spostrzeżenia. Tak, zatem urodzinowo dziękujemy. 106 odcinek za nami. Do usłyszenia, do zobaczenia.